Z, sobie. z drogi. Rozgość się. Mogę o coś się spytać? Śmiało. Znasz przyjaciółkę ojca Josego? Jest piękna, ma zielone oczy, zniewalający uśmiech i pięknie się ubiera. Znam ją. Dlaczego pytasz? Pewnego dnia zasłabła. Ojciec Jose nie chce mi dać telefonu. Trzymaj się od niej z daleka. Posłuchaj mnie, napij się czegoś już podaję limonka. I jeszcze jeden. Po tej kolejce wychodzimy. Zdrowie. W górę, w dół i pijemy. Jeszcze raz to samo. Kobieta, o której rozmawiałeś z Estebanem, to jego była dziewczyna. Wczoraj się spotkali. Wszyscy dostaliśmy zaproszenie. Teraz rozumiem jego reakcję. Powinien ci powiedzieć, co się stało z Twoim ojcem. Wybacz, jeśli Was poróżniłam. Zmieńmy temat. Nigdy nie otrząsnęłam się po wydarzeniach w Palmie. Esteban nie podał mi szczegółów. Może tak jest lepiej. Nie chciałam sprawić ci przykrości. Dlaczego uprzykrzasz mi życie? Nie będę cię zapraszał do domu. Wybacz, nie powinnam poruszać tych spraw. Przywróć mnie do pracy. Nie, zachowajmy dystans, zwłaszcza po słowach Marsi. Skąd wiedziała, że jesteś we mnie zakochana? Ja nie miałem pojęcia. Nie widzisz tego, co oczywiste. Przykro mi, że odsłoniłaś swoje uczucia. Między nami wszystko się zmieniło. Wszystko dobrze? Poznaj moje dzieci. Rafa Omar, Rafa, Omar, chodźcie tu. To jest Rafael, najmłodszy syn. To Paula Ferrer, moja narzeczona. Miło mi. Wzajemnie. Tata dużo o tobie opowiadał. Omar Escalante, mój ucześniak. Cześć. Moja prawa ręka w firmie. Witajcie. Dobrze się bawicie. Cześć, tato. Natychmiast się przebierz. Nie podoba Ci się mój strój? Pasuje do tego cyrku. Jest wspaniały. Tu bym dodała kwiatek. To jest Paula, moja narzeczona. Miło mi, można? Chodź ze mną. Nie wstyd ci? Przebierz się. Santino odmawia badań, a powinien je zrobić. Postaram się go przekonać. Już próbowałem. Niech idzie do szpitala. Może pan na mnie liczyć, doktorze. Dziękuję. Wzniśmy toast za naszego przyjaciela, który wraca do męczarni małżeństwa. Tortury nie zaczną się jutro. Najpierw miesiąc miodowy. Zmień minę. Santino jest bardzo chory. Nie chcę o tym rozmawiać. Żeby nie podzielić majątku. Nie sporządził testamentu. To może być problem po jego śmierci. Oby do tego nie doszło. Porozmawiaj z nim. Ostatnio gorzej się czuję. Musi zostawić wszystko nam. Jesteśmy jak rodzina. Zdrowie. Co się stało? Jesteś się smutna. Chodzi o zaręczyny Estebana? Nie, nic mi nie jest. Pewnie o nim nie zapomniałaś. Nie zaprzeczam. Zbyt często o nim myślałam. O naszym szczęściu. Ale pamiętam, że mnie zostawił w więzieniu. Zapomniałam zapach jego skóry, bo odebrał mi dzieci. Przez to nie pamiętam jego pocałunków i pięknych wspólnych chwil. Hugo wysłał mi wiadomość. Zatrzymano go za jazdę po pijaku. I właśnie dziś musiał pić z kolegami? Mam się tym zająć? Nie, nic nie rób. To jego decyzja. Niech sobie radzi. Cześć, jak się masz? Przepraszam, pozwól na chwilę. To duży dom. Co tu robisz? Nie dzwonisz, więc pogadam z twoim chłopakiem. Nie mam pieniędzy, ale zdobędę je. Wyjdź, proszę. Jesteś pewna? Tak. To nie dla mnie. Idzie tu? Dobry wieczór, kochanie. Paula cię zaprosiła? Nie, ja. Myślałam, że nie przyjdziesz. Chodźmy. Czekaj. Skąd znasz Paulę? Kogo? Paulę. Nie znam jej. Nie wierzę. Już gdzieś cię widziałam. Właśnie, ale gdzie? Już wiem. W firmie Loment. W windzie. Ja wysiadałem. Ty wsiadałaś. W firmie mojego ojca. Właśnie. Przyszedłem się z tobą zobaczyć. Ze mną? Nie wierzysz? Nie. Recepcjonistka wspomniała o imprezie, więc przyszedłem. Chciałem Cię zobaczyć. To prawda. Wyślij mnie za kratki, ale nie znienawidź. Dobrze. Nie czujesz nienawiści? Nie. To chiński, nie śmiej się. Trudny język, naprawdę. Nic nie rozumiem. W co ja się wpakowałem? Po co zaprosiłaś tego chłopaka? To nie ja, nie wiem jak tu wszedł. Spójrz. Lucia go zna. Uratowała mnie. Oby nie wypił za dużo i nie urządził sceny. Dziękuję. Cześć. Gdzie ja cię widziałam? Znam cię. Pewnie w siłowni. Jesteś trenerem. Z takim ciałem, gdzie pracujesz? Muszę zacząć ćwiczyć. Chodzę do siłowni niedaleko. Możemy się spotkać, potrenujemy. Zgoda? Jasne. Wołają mnie. Na razie. Lubię Cię? Naprawdę? Tak. Dziękuję, że jesteście z nami w tak wyjątkowej chwili. Paula, Pablo, kochanie, wyjdziesz za mnie? Oczywiście, kochanie. Cała się trzęsę. Przepraszam, odbiorę. Słucham. Powiedziałeś naszym dzieciom, że żyje? Musimy porozmawiać. Jutro w moim apartamencie mieszkam w tym samym hotelu. Wolę w barze. Boisz się mnie? Skoro zabiłeś Nikolasa, nie wiem, co możesz zrobić mnie. Musisz zaryzykować. Kochanie, tak? Kto dzwonił? Sprawy służbowe. Służbowe? Tak, na pewno, oczywiście. Piękne. Podoba ci się? Bardzo. Leży jak ulał. Nie uda ci się poróżnić mnie z przyjaciółmi. Tus amigos. To oszuści. Nic mnie nie łączyło z Nikolasem. Nie musimy o tym rozmawiać. To nie ja go zabiłam, tylko ktoś z Was. Jakie masz dowody? Zabiłeś Nikolasa z zazdrości? Odpowiedz. To na pewno tutaj. Mieliśmy imprezę zamkniętą, było niewielu gości. Kto ją zorganizował? Chwileczkę. Za późno, nie zmienię wersji przekazanej dzieciom. To też moje dzieci. Jeśli nalegasz, dowiedzą się, że jesteś zabójczynią, że mnie zdradziłaś, a to zniszczy im życie. Tego chcesz? Chcesz im odebrać szczęście? Mam zrezygnować z prawa do przytulania ich, całowania i mówienia, że je kocham? Potem wszystkim tak. Wykluczone. No! Dlaczego mi to robisz? Dlaczego? Marcio, posłuchaj. Wersja polska, Kanal Plus. Tekst Ewa Śmietanka. Czytał Artur Bocheński. Que tú te quedaste con todo lo que llevamos.